Dzisiaj obejrzymy sobie pierwszy odcinek Warsaw Shore z Wojtkiem Golą.
Lubię sport, adrenalinę i ostrą jazdę.
Najbardziej kultową ekipą, jaką myślę zna. Let's go!
Chodzą pogłoski o moim wielkim naganiaczu.
Czuję, że będzie zajebiście.
Ja nie będę tą ruchaną.
Będzie grubo.
Będzie dobrze, na bank.
Będzie się działo.
Ja to oglądałam, jak miałam jakieś dwanaście lat. Czemu, kuźwa, czemu? A jestem załamana tym, co dzisiejsza młodzież ogląda. Stop! Mam do was wielką prośbę. Niewiele brakuje do stu dziesięciu tysięcy subskrypcji. Pomóżcie mi je dobić, będę bardzo wdzięczna. Nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama oraz mojego montażystę Patryka. Miłego oglądania.
O co tutaj chodzi?
Jest niezły.
Mam sześć gumek, a wiesz co to znaczy? Że mam sześć gumek i muszę wydymać co najmniej tysiąc lasek. Jestem nie tylko przystojny, ale i świetnie wyposażony.
Męża szukam, miłości szukam.
Pamiętam to, męża szukam, miłości szukam, kuźwa.
Licz się mega pompa.
Ja robię rozpierduchę, ja!
Jestem największym pogromcą wszystkich gąsek.
Jestem naturalną pięknością.
Wszystkie dziewczyny i wszystkie parkiety są moje, tylko moje.
Jestem mała, ale jak ci przywalę, to się zdziwisz.
Laski kochają dobrze umięśnionych facetów. Jeszcze jedną rzecz, którą laski kochają, to jest ten tatuaż tutaj. Zaczynałem celować tutaj, później tutaj, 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 pałka i szpachlowanie.
Zeżygam się tu zaraz.
Chodzą pogłoski o moim wielkim naganiaczu. Mega duży naganiacz. Imprezy imprezami, ale mama jest najważniejsza. Ona mnie zawsze wspiera i zawsze mi pomaga w pakowaniu.
To co, dziecko, to co bierzemy, co pakujemy? Paweł, chociaż jeden sweterek. Dla ciebie, żebyś się dobrze bawił. Daj, ja ci pomogę. Synku, przywiozłam coś dla ciebie. Twoje słynne iks elki, żebym nie była babcią.
Po prostu wstaję i codziennie sobie to powtarzam. Eliza, piękniejsza dzisiaj nie możesz być.
Jestem najlepsza, najpiękniejsza.
To jest taki idealny obraz laski z tamtych czasów. Blondyna, czarne brwi, czarne krechy. Tak było, tak było.
Najfajniejsza. Jestem definicją słowa ideał.
Zajebiście. Ja to w ogóle będę żoną kiedyś Hugh Hefnera.
Niestety już nie żyje, a z tego co wiem, Eliska nie była jego żoną. Nie udało się.
Witam Was w moim różowym królestwie. Uwielbiam kolor różowy, uwielbiam panterkę, uwielbiam zeberkę.
Jak ja widzę teraz tą małą Anię, to jest szok, bo ona tak się zmieniła po tym programie, że totalnie nie przypomina siebie.
Uwielbiam dobrze wyglądać. Wygląd jest dla mnie zajebiście ważny. Już wychodzę.
To się będzie za walizę targał.
No nie wiem.
Ona wygląda jak taka cigarette mom. Taki było kiedyś trend na TikToku, jaką mamą jesteś.
Halo?
Ale zajebista chata.
Wchodzę w ogóle do domu, patrzę, niesamowita chata, nie? Ja mógłbym tutaj zamieszkać na całe życie, spokojnie, nie? Patrzę prawo, lewo, stujenka, duże cycki, nie? Będzie dobrze, na bank.
Na szczęście.
Muzykalnia, niesamowita. Lusterko, także jak kogoś będę grzmocił, to będę widział siebie jeszcze, nie?
Nie, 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 nie. Ja naprawdę miałam dwanaście lat, jak to oglądałam.
Jak ściągnięte dupeczki do domu zobaczą tą chatę, to same rozłożą nogi na sam widok. Jest malutka.
Ja już zapomniałam, jakie to jest głupie. Szkoda, że sobie jednak postanowiłam przypomnieć.
No wchodzę i ja w ogóle myślałam, że jestem pierwsza i powiedziałam, że rozjebię ich, jak wejdę pierwsza i ostatnia, bo e, ostatnia jakbym przyszła, to bym musiała nadrabiać, bo wszyscy, wszyscy by byli najebani, nie? A jakbym szła pierwsza, to bym się pewnie nudziła sama. Dobrze, że był pewien chłopak, który mnie oprowadził.
Czemu ja tak nie spędzałam swojej młodości jak oni? Tylko się kuźwa uczyłam. Trzeba było się uczyć, Eliza? Trzeba było.
Taką sobie chatę wyobrażałam, jak tu przyjechałam. Właśnie taka, że będzie duża,
O.
luksus i tak dalej, bo po prostu tylko do luksusów mogą mnie przyjąć nigdzie indziej. Drink i ogólnie mogę lecieć tak godzinami, nie?
Spoko. To co, nie czaimy się, nie? Za ekipę.
Za ekipę.
No.
No oczywiście, no wiadomo, że po prostu leci na mnie. No w ogóle trudno mu się dziwić, nie?
E, znają się od pięciu minut, ale z tego co widzę po Elisce już jest chyba nieźle nawalona.
No mu się dziwić, nie?
Mam nadzieję, że jakieś szpachlowanie z tego wyjdzie.
Lubię sport, adrenalinę i ostrą jazdę.
Lubię sport, Wojtek Gola.
Ćwiczę głównie dla siebie, dla własnej satysfakcji i przyjemności, ale również po to, żeby podobać się pięknym kobietom. Ale najbardziej lubię grube imprezy.
Ale jaki on to jest młodziutki, to jest hit.
Nie lubię pokazywać się bez makijażu. Chociaż wiem, że też wyglądam dobrze bez makijażu.
Chociaż uważam, że bez tego makijażu, który sobie zrobiłaś, na pewno jest ci o wiele lepiej. I w ogóle to jestem ciekawa, ile oni mają lat. Bardzo mnie to ciekawi.
Nie, bo jest właśnie najbardziej ciekawa osób.
Siema, siema.
Cześć, mistrzu.
Siema.
Paweł.
Cześć, cześć. Eliza.
No,
Ten przypakowany ma na imię Mariusz albo Mateusz.
Eliza mi się podoba, jeżeli chodzi o figurę, wygląd ogólnie fajna dupa.
Idealny komplement nie ist.
Wygląd ogólnie fajna dupa.
Trenuję M M A, pierwsze moje zawody, zdobyłem złoto, jest złoto, jest siła, jest moc. Jestem k***a dobrze zbudowany, jestem k***a fighterem.
Ale Trybson to jest taki prawilny ziomek. To mi się kojarzy z takim klubowiczem, wchodzi do energii, wiecie. Każda moja, coś, coś ten deseń.
Z nim mogę uderzać właśnie w kluby, w imprezy, iść w dupy.
Ej, idzie ktoś na papierocha?
Idę.
Dawaj.
Ja teraz siedzę, nigdzie nie idziesz.
Dobrze.
Dobra, prze przepraszam, kolejność wydarzeń. Ja obiecałem Mariuszowi, że się najpierw napiję, to jest k***a ziomek, ja go szanuję, bez k***a jest k***a w porządku człowiekiem, ja takich wyczuwam od razu.
Standardowo po alkoholu gadanie z randomowym typem. Jesteś zajebistym ziomkiem, cieszę się, że cię poznałem.
Pijemy, jedliśmy zajebistą sałatkę, mieliśmy chrzest.
Ej, chodźcie wszyscy, chrzest robimy!
Chrzest! Jest chrzest!
Pijemy, jedliśmy zajebistą sałatkę, no czego chcieć kurwa więcej od życia?
Chodźcie wszyscy na chrzest!
Niesamowity chrzest. Wódka i wino, nie?
Oraz sałatka.
I jeszcze mistrzostwo.
Ala Eliza.
Ja już próbowałem, dziękuję.
Albo ktoś je, albo sp*** stąd.
Ten nie, trzeba zrobić tak. Wziąć jedną łyżkę tego, zakryć cebulą.
Eliska to jest po prostu taka bad girl. Widać, że ona chciała być taką Dodą tamtych czasów, tylko wersja po roku w Polsce.
Tego nie właśnie plułam.
Ja zjem
cebula, cebula teraz!
Cebula!
Szybko gryza.
I w majty.
I woda.
Woda!
To nie jest złe, nie?
A, widzisz, że ze mną nie robione. I talerz na świni.
Najgorsze jest to, że ci ludzie wiedzieli, że to się nagrywa i że to będzie w telewizji, a i tak takie coś robili i uważali, że to jest dobra decyzja.
Sałatka Eliski bez komentarzach. Wrzucali tam, co im przyszło na myśl, czyli surowe rzeczy, kazali nam to jeść, no ale chyba pomyliły programy.
Ryż z makaronem.
Sałatka była zajebista.
Tak, płaczę.
No to już jest ten moment nawalenia, w którym wszystko jest zajebiste. Wszystko zajebiście smakuje, laski zajebiście wyglądają. No. Wszystko jest tak, jak ma po prostu być.
Teraz jest tak, że e, <laughs> powiedzmy ta druga paczka, e, Eliza i Ania niby z, na przykład nawet ze mną i z Eweliną rozmawiają, a za chwilę zachowują się tak, jakby na przykład nas nie było.
<laughs> Niech żyje wolność!
Nie obczałem kurwa tych dziewczyn, nie? Tej kurwa całej Elizy, tej kurwa całej małej mi, nie wiem kurwa czego. Nie. Generalnie czuję, że będzie z nimi spina. Ale myślałam, że ona jest kurwa jakaś ogarnięta, nie? Ona kurwa, <laughs> idę ujeżdżać świnie. No kurwa ty.
A druga Jola Rutowicz?
No z tego co widzę, to żadna z was tutaj nie jest za bardzo ogarnięta, więc raczej ogarnięci ludzie nie wybierają się do takich programów, nie żeby coś.
Mała i ta kurwa Eliza, czy tam Syriza, Pierdziza, nie wiem. Żną takie ja pier... z mordy kur... nie? A kurwa, ha, hi, hi, Virginie, hi, hi, hi.
Z mordy pasztety, no. Oj, Ewelona.
Hi, hi, zajebista, ha. Chyba no dojdzie zaraz dziewczyna, nie?
Jedna zaczęła napierdalać na drugą, jaka to nie jest taka sraka i owaka. No wiadomo jak to baby, no baby takie są, będą i, i tak było zawsze, więc, więc to nie jest nic dziwnego.
A Jezus, kurwa, mam włoski doczepiane, ja p***ę, kurwa. Tego mogę wyrwać, tamtego mogę wyrwać. Kurwa, nienawidzę takich
No dobra, ty się już kuźwa nie zesraj tam.
kurwa lasek, nie?
Ale wiesz, że taka, która najwięcej się wychyla, to najmniej zrobi.
No wiem. <laughs> Jeżeli Eliza i ta Ania, która wyszła jako pierwsza, będą wchodziły mi w drogę, to nie mam zamiaru im tego odpuścić.
Jest zadziora.
Mam sześć gumek, a wiesz co to znaczy? Nie będę przy jednej siedział, bez przesady, nie? Przy jednej, przy jednej dziurze to nawet kot zdechnie, nie?
Ej, on się nie da żyć.
Ja, ja już nawet nie wiem co mówić, nie wiem co myśleć. Nie wiem co ze sobą zrobić.
No i ruchaczek się załączył. Ruchaczek.
Byłam bardzo zniesmaczona. Starałam się tłumaczyć pewne zachowania.
To była najbardziej cringe'owa sytuacja, jaką widziałam na razie. Jeszcze ten e, tekst, e, nie chcę tego powtarzyć, po prostu wydaje mi się, że nie czułabym się komfortowo tak jak ona.
Ale poważnie ci mówię, nie? On po prostu rujnuje moje zasady, które miałam tutaj przyjeżdżając.
W sumie od początku jak weszłaś, to mi się spodobałaś.
Wiem.
Skąd wiesz?
Widziałam twój wzrok i wiedziałam o tym i tak, że będę najlepsza.
Tak? Ty jesteś tutaj najlepsza?
Ale nie tak. A co, wątpisz w to?
Badać foczkę co, jak, kogo lubi, a później już tylko i basta.
To było za mocne, zdecydowanie za mocne i nie dziwię się, że pousuwali te odcinki.
Przyjechałem do tego programu nie po to, żeby szukać kobiety, tylko żeby się pobawić. Krzyżuje mi te plany ma mała.
Niby nie po to, a chyba wszyscy wiemy, jak się skończyła historia Trybsona po programie.
Koleś zajebisty, wielki, kurwa, z twarzy, przemęski, kurwa, no po prostu.
I ten moment, gdy twoje dziecko się pyta: mamo, jak poznałaś się z tatą? No wiesz, kochanie, ciężka sprawa.
I wiesz, że mnie będziesz musiał bronić?
<laughs>
No właśnie.
Obronię, malutką słodziutką.
Wiesz, że będziesz musiał bronić? Wiesz, że będziesz mnie musiał bronić? Przecież taka patusiara jesteś, że sama powinnaś.
Muszę przyznać, że jak zacząłem Trybsona na początku, to wzbudził we mnie takie wątpliwości, niepewność. Jest postawnym mężczyzną, z tribalem na ręce.
Ale Wojtek Gola zawsze miał w sobie taką gdzieś klasę, mo- można by rzec. Tak fajnie się wysławiał, no w porównaniu do reszty uczestników tego programu, no to widać, że jest bardziej elokwentny.
Dowiedziałem się, że walczy w M M A. To już mi tak troszkę zaimponowało, więc postanowiliśmy zrobić mały sparring, taki delikatny. On mi pokazał kilka technik. Trybson podszedł do całej zabawy troszkę serio. Myślę, że chciał tutaj pokazać swoją wyższość, swoją siłę i to, że się faktycznie nigdy nie poddaje.
Lewy, prawy, pa, pa, kurwa. Pa, kurwa, pa, pa, kurwa. Pacjent zaczął coś po alkoholu trochę tam kozaczyć, no to musiałem mu pokazać, kto rządzi w tym domu. No i chciałem mu pokazać próbkę moich umiejętności, moc pięści i siłę mięśni.
Następny fame, walka Wojtka z Trybsonem, ponownie po kilkunastu latach. <laughs> Czy jakoś tak, nie wiem kiedy to było konkretnie.
Tam się troszkę poblokowałem.
Zaskoczył mnie, dobrze. No i wtedy zapytałem, czy coś trenuje. Mówił, że trenuje boks. Dobrze, ale kopiesz dobrze. Zajebiście kopiesz. Trenowałeś coś kiedyś?
Dwa lata.
Kickboxing.
Dwa lata tajski, no.
Widać, widać, bo kopiesz dobrze, kopiesz centralnie w czwórogłowy mięśnia. No. To już ja chłopie, przy pierwszym kopie to założyłem. No. Dobrze w chuj.
Czyli widzicie, Wojtuś wcześniej już miał zamiłowanie do M M A i pewnie stąd pomysł na Fame M M A. Wyobraźcie sobie tego operatora kamery, który musiał za nimi chodzić i to wszystko nagrywać. Jakie on musiał czuć zażenowanie. Chłop z poważną pracą, M T V go wzięło do roboty, a tu taki szajs. I ty musisz na to patrzeć i się nie odzywać.
Oblałaś się tutaj.
Chyba ty.
A to co jest?
Nie wydaje mi się.
On jest mnie menaż.
To, że mi się wydaje, to pewnie tak było. Jeżeli się całował z innym szlaufem, to niech spala. Po prostu nie odzywam się do niego i niech się ciągnie.
Innym szlaufem. To zabrzmiało tak, jakby ona też była szlaufem i on się całuje z innym szlaufem niż ona.
Odwróciłam się i widziałam, jak się całowaliście. Widziałam, jak się z nim całowałaś, więc ja mam wyjeba... Rozumiesz? Z nim!
No dajcie spokój.
To był całkowicie mój błąd, nie wiesz? Ja się nie spojrzałem za siebie, myślałem, że tego, myślałem, że nikt nie widzi i sobie Ewelinę w tym czasie przyliżę, nie?
Ogólnie nigdy w życiu już się do niego nie odezwę. Ja nie chcę, jak teraz penetruję w każdej buzi i kurwa w każdej pochwie, bez kitu.
No właśnie, widać, jak jej to nie ruszyło. <laughs> Widać.
Zaniepokoiło mnie to, że w momencie, kiedy ja się pokłóciłem z Elizą, kiedy ona do mnie powiedziała wypie, to wiesz, to śmietana i Wojtek do niej podbili, nie? To mnie lekko zaniepokoiło. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy ja poznaję jakąś laskę i ona jest zainteresowana mną, całuje się ze mną,
Zaniepokoiło mnie to, ale przelizałem się wcześniej z inną laską. Ale jak już ona coś zrobiła, to mnie to zaniepokoiło.
macanko, lizanko i tym podobne, to chłopaki powinni odpuścić, bynajmniej ja bym odpuścił.
Dobranoc.
Dobra, nie wkur... mnie.
No i wtedy wkracza Wojtek, bierze Eliskę do toalety i już wiecie, co było dalej.
Pasowałem, stwierdziłem, że jestem zmęczony, no i też mówię. Na spokojnie, ja raczej dziewczyn z domu nie tykam, póki co mam taką zasadę, zobaczymy, czy się jej będę trzymał.
Idę powinno chodź.
No mi też nalej.
Ale tak spoko, no. Pocałował ją tak delikatnie i zrezygnował chłopak.
No ja z Elizą dzisiaj mogłem działać.
Trzeba było, Wojtek, ty nie patrz na mnie, nie?
Nie, nie, nie. Ja nie patrzę na ciebie, stary, ja patrzę na siebie.
Dalej coś czujesz?
No.
Do tamtej swojej byłej?
No.
Ona wiedziała, że przychodzisz do ekipy?
No.
I co no to?
Wiadomo, że słabo.
Niezbyt.
Paweł powiedział, że mam dziewczynę, bo myślał, że mam dziewczynę.
Czyli Wojtuś po prostu był zakochany w swojej byłej i nie czuł się do końca komfortowo w takich sytuacjach. No powiedzcie mi, czy on nie jest słodziak? No słodziak.
Nie, w... jak daję, jak klepiesz w dupę inne laski. Podobasz mi się i nie chcę, żebyś tak robił.
No ale dopiero słuchaj, mała. Powiedziałaś mi pierwszy raz dzisiejszego.
Nieważne, ale mnie to nie, ale mnie to nie interesuje.
Widzimy się pierwszy raz, a ty mi dopiero pierwszy raz powiedziałaś, że ci się podoba. No to kur...
Jak ta scenka w ogóle wygląda? Ona stoi taka nawalona z tym papierem, wkurzasz mnie, jak klepiesz inne laski w dupę. O Jezus Maria, dziewczyno, co wy ze sobą robicie?
Ale ja cię proszę, żebyś nie klepał innych lasek w dupę, bo mi się podobasz.
Jesteś o mnie zazdrosna.
No.
To dlaczego nie powiedziałaś tego na starcie, tylko...
Normalnie. No, ale nie możesz, możesz tego nie robić? Albo mi odpowiesz, czym kurwa będziesz to robił, albo mi odpowiesz, że nie będziesz tego robił. I jeżeli podchodzi do mnie, yy, przytula się do mnie i tak dalej, kurwa, to z jakim prawem idzie do jakiejś innej laski, kurwa, klepie ją w dupę, no.
Dlaczego ja mam ci coś obiecywać, jak nie wiem, czy coś z tego będę miał, tak?
Zaraz Nie.
Za co?
Za gówno. Nie wkur... Bo ja naprawdę...
Ale ja się tylko zastanawiam, czy oni serio tak robili, tak bo, bo chcieli, czy po prostu ktoś im kazał. Bo nie dowierzam w to, co tu się dzieje.
Bzyka nie da się zamknąć, nie? Jak jest okazja, to korzystam z każdej okazji.
Mogą sobie nawet wchodzić, nie?
Nie! No po prostu spodobał mi się Paweł tak, ja się mu spodobałam, no i tak wyszło, no.
Czeka to niezła jazda. X L.
Czekam na to. Dobra.
No i poszło, no i poszło. Kiedyś to się musiało wydarzyć pierwszy raz.
Ty malutki.
No malutki, no ja jestem gotowy póki co, nie?
Póki co jest malutki.
Póki co tak. Dlatego mówię, żebyś do ust.
Taki cwaniak, a jednak malutki, kurde, wjechałam chyba na ambicje.
Zaliczyłem, ale nie mogłem się zlać. Tak na siłę, tak jadę, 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 jadę. Mówię, będę myślał o czym innym. Nie, może Pamela Anderson, może nie wiem, Jenna, Jenna Jameson.
Która jest w ogóle godzina?
Ósma zero zero.
Czy ty wiesz, Ania, jak ja k***a żałuję wczorajszego dnia? Ale mnie ta sytuacja strasznie przygnębiła, strasznie, po prostu...
Trzeba było tyle pić, trzeba było. No właśnie, teraz trzeba ponosić konsekwencje swoich czynów. Wiem coś na ten temat. No cóż, ja mogę rzec. Jedyne co, to to, że jestem przerażona tym, co zobaczyłam. I zapraszam do następnego odcinka.